E, witam was, z tej strony Makintosh i jest dzisiaj ze mną przeuroczy...
Fezek. No dobra.
Fezek, tak.
Mamy, mamy jakoś bardzo złą sytuację. Jest szesnasty dzień i mamy mało, mało czasu, żeby pozgarniać wszystko, co trzeba na zimę.
Tak, gwoli ścisłości odnośnie tego Trigarda, zauważ, że już się nie nazywa End, tylko nazywa się Trigard, nie?
E, nie wiem, u mnie jest po prostu atak i I don't even know. <laughs> Typowe dla Wickerbottom, nie możecie jakoś wytłumaczyć.
No... Dobra, gwoli ścisłości, co się z nim stało, bo sprawdziłem w pliku z grą. Prawdopodobnie zabugował się i teraz będzie sobie tutaj chodził, żył i nam pomagał, więc mamy żywą ochronę przeciwko tym, przeciwko y, handom.
Tak. Handom.
I najlepsze jest to, że y, ten pan raczej się nigdzie nie wybiera i się już nie zakorzeni. I jeżeli nie będziemy go atakować, to raczej nie powinien nam nic zrobić. Chociaż nie wiem, jak jest z tą mechaniką odnośnie yy, jeżeli ścinasz drzewa, to co on może zrobić, bo tego nigdy nie, nie do końca kumałem, więc może ty to wyjaśnisz tutaj wszystkim, czy taka mechanika jest, albo coś w tym stylu.
Okej. Chyba po prostu nie ścinaj drzew przy nim. Tylko jakoś gdzieś dalej. Nie jestem pewien, czy tak działa tutaj w tym wypadku, bo już jakiś czas minęło, odkąd ostatni raz to grałem sobie tak sam.
Hmm. No dobra, ale, przyna- ale przynajmniej jest.
Dobra.
Dobra, yy, naszym zadaniem na chwilę obecną jest to, żeby kurczę... Yy, żeby przetrwać w dalszym ciągu, to, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra, że tak powiem, motywacja, nie? Ale zima się zbliża, to rozmawialiśmy poza, pomiędzy nagraniami, wczoraj bodajże nawet rozmawialiśmy, jak się umawialiśmy na tą sesję, że zima się zbliża i dobra, mój zakład jest taki, że zima przyjdzie dwudziestego piątego dnia, bo ja włączyłem chyba, chyba włączyłem długie, długie pory roku, więc ja uważam, że przyjdzie dwudziestego piątego dnia. Ty uważasz, że przyjdzie którego dnia ty tam mówiłeś?
dwudziestego albo dwudziestego pierwszego, teraz nie pamiętam.
Dobra, mam dwadzieścia kup przy sobie, bo przy okazji zebrałem.
To porób farmę. Albo nie, wiesz co? Nie rób farm.
Mamy trzydzieści dwie kupy, więc...
Idź po... Wiesz co robimy w takim... O, dobra, znalazłem świńską osadę, więc pozbieram te marchewki, które tu rosną.
O. O, o twój backpack tu został.
Tak, bo nie jest mi potrzebny w tej chwili.
Aha, dobra, wiesz co ja w tym momencie zrobię? Jeżeli y, ja jestem w bazie i tak dalej, to ja w tym momencie...
Słuchaj, mamy lodówki, dobrze pamiętam?
Mamy dwie lodóweczki, mój drogi, a ja chcę zrobić...
Robisz tak w takim wypadku. Idziesz do...
Drying racka chcę zrobić.
To jest nam niepotrzebne na ten moment. Wiesz co zrób?
Dobra.
Znaczy, będzie to nam potrzebne, jak upoluję jakiegoś koalafanta. Mam nadzieję upolować dwa. To jest bardzo ważne w tym wypadku.
Ech. Tak, ty wiem, bo...
Zrobisz tak, idziesz do tych farm, które już zrobiłem. Chyba zrobiłem już jakieś farmy, tak?
Mhm. Tak. E, dynia.
Dobra, idziesz do tych farm.
Dynia właśnie wyrosła, wiem i teraz mam sadzić, tylko że jest mały problem.
Nie, tak, tak. Zasadź po prostu tyle, ile możesz i nawóź to. Więc będziemy mieli dość dużo właśnie jagód i tego typu ble, warzyw, przepraszam.
Dobra, Jagody też zbierać, jeżeli obrodzą na tych naszych tych?
Jak najbardziej.
Dobra, no to w takim razie zbieram od razu jagody. Tylko że mamy mały problem, ponieważ y, nie mamy żadnych y, nasion.
Ja mam sześć.
A ja nie mam żadnych, a ty jesteś pizdu daleko. Cicho, jeszcze jedno jakieś znalazłem na ziemi leżące. Dobra, i teraz mówisz, że kupami mam nawozić to. Raz wystarczy nawieść kupą, nie? Te, te, te.
Nie, dwa, chyba dwa razy trzeba. Tak aż wyrośnie ci po prostu tego żarcie.
Dobra, y, bakłażan, drugi bakłażan, y, kukurydza i granat. Gra...
Dobra, to nie ma znaczenia. Po prostu zbieraj i ładuj do lodówki.
Tak, będę to robił.
Jak się popsuje, to to wtedy usmażymy i przedłużymy żywotność.
Jak się zacznie psuć, bo w lodówce powinno długo, z tego co pamiętam, długo trzymało w lodówce.
Chyba, chyba sto procent wydłuża, czy coś takiego.
Y, a nie sto dwadzieścia procent wydłużało?
Nie pamiętam. To są numerki.
Jakoś tak. Poza tym, poza tym pa-, pamiętasz glitch ze starej, bardzo starej, z tych pierwszych wersji gry, gdzie można było przedłużyć e, żywotność e, jedzenia, stakując je, z, stakując zepsute jedzenie z mniej zepsutym?
To, to jest dalej obecne, jeśli dobrze pamiętam.
E, w Reign of Giants i w oryginalnym to zostało naprawione, z tego co ja pamiętam i z tego...
Jak to? Ja grałem w oryginalne po wszystkich tych update'ach i normalnie mogłeś...
Czyli może...
Jeśli, jeżeli dawałeś świeższe jedzenie i je stakowałeś ze starszym, to ono się jakby, nie wiem, nakładała ta świeżość.
A, widzisz, czyli prawdopodobnie albo to przywrócili, albo, albo o tym zapomniałem. Dobra, nie mamy drewna, a jeżeli spróbuję coś ściąć, to najprawdopodobniej Trigard mnie zacznie gonić, ale z drugiej strony ja go mogę, mm, że tak powiem, y, wyciućkać i wskoczyć do wormhola. I wtedy on się znowu zabuguje, więc, więc wiesz.
Hmm.
Poza tym w naszym pobliżu jest dużo Firefliesów i fajnie by było te Firefliesy połapać. Tylko nie wiem, czy w Don't Starve Together jest, yy, są podziemia. Może ty wiesz.
Z tego, co widziałem na tych mapach, na których już wędrowaliśmy, nie widziałem ani razu podziemi, więc prawdopodobnie ich nie ma.
Mhm. Dobra, wy, wiesz co, bardzo, bardzo mi przykro, jednakże, jednakże ja muszę trzy, yy, trzy jagódki sobie usmażyć i coś zjeść, bo...
Ja też muszę, bo jestem prawie umierający z głodu. Mam jedenaście, dziesięć głodu. Czekaj, czy mamy jakieś mięso?
Okej.
Jakiekolwiek?
Okay. E, tak, mamy trzy, e, trzy zabite króliki, a ja za chwilę pójdę e, po króliki, które zostały złapane przeze mnie chyba jeszcze w poprzednim odcinku, a ich po prostu, wiesz...
Morsel?
E,
Kurde, to my nie mamy jeszcze krokpota? O Boże.
mamy krokpota.
Gdzie? Nie widzę go.
Stoi.
Tu stoi Fez przy ognisku.
A, faktycznie. Jezus, ślepy jestem.
Eee, mamy dwie dynie, mamy dwa granaty, mamy trzy dragon fruity i tak w miarę. Ale tylko w miarę. Więc trzeba będzie coś wymyślić, mój drogi. Ja jeszcze zobaczę mapę, gdzie są moje... Tu są moje, dobra. Czyli ja idę po... Yy, po, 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 po króliki, które yy, próbowałem złapać i niestety tutaj się nie złapało, goddammit.
E.
Ale, ale, dobra. Tutaj też się nic nie złapało.
Oj, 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 oj.
Co jest?
Już, już zaczął mi głód tak doskwierać, że zacząłem tracić życie.
O, wow, no to to już jest bole- to już jest bardzo bolesne. Ja się zastanawiam, czy nie zrobić bumerangu, bo akurat ja się bumerangiem umiem posługiwać. I zacząć polować na ptaki, te czerwone, co tutaj latają, bo też by nam się przydało, tylko czy do bumerangu czasem nie jest potrzebny silk? Bo jak jest potrzebny silk, to...
O, ja mam trzy sylki.
A, to fajnie. Dobra, to zobaczę i powiem ci, czy jest mi potrzebny silk, czy nie. Oczywiście żadnych królików nie było, więc dupa.
Przecież ja porobiłem kupę pułapek.
Ja też porobiłem kupę pułapek i się w nic, w, y, żaden się nie złapał. Do bumerangu potrzebny mi jest jeden silk.
A ci mogę dać.
Dobra, ja idę i tak w twoją stronę. Chociaż nie, czekaj, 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 czekaj. Dobra, ty tam bądź, yy, idź w moim kierunku, a ja zetnę drzewo, bo się oddalił od nas dość mocno ten. Yy, End.
Dobra, jeden królik.
Tak, End się oddalił i mogę ściąć wreszcie yy, drzewo. I pamiętać, żeby nie wykopywać. Nie wykopywać pieńka, bo pieniek odrośnie. Modyfikacja. Modyfikacja. I wiesz co, nie dokończyliśmy w poprzednim odcinku, przy poprzedniej sesji nagraniowej, nie dokończyliśmy tej, tej kwestii, jak powinniśmy traktować niektóre mody, a znaczy rozróżnienie między taką kompletną modyfikacją, która psuje grę, a raczej taką modyfikacją, która, mm, która sprawia, że gra jest taka bardziej realistyczna. Na przykład to, że odrastają nam drzewa, to moim zdaniem to jest...
Jezu, podsumujmy to bardzo prosto. Jeżeli mod wygląda tak, Don't Starve never, tak, czy coś w tym guście, nigdy nie głoduj, to to nie jest mod, tylko to jest praktycznie cheat.
Aha. No to to jest cheat, to jest faktycznie, ale jeżeli e, mamy takie tweaki, czyli te naprawy typu pojawia nam się minimapa, ja mogę e, łatwiej zrobić jakąś tam pierdołę w sensie społecznym, czyli wiesz, czyli mogę wziąć, e, łatwiej się z tobą jakoś porozumieć w tej grze i inne takie mm, sranie w banie, że tak powiem, za przeproszeniem, no to to nie jest mod, który psuje grę, tylko raczej właśnie jest to mod, który naprawia jakieś bolączki wynikające z tego, że albo tego w oryginalnej grze nie ma, bo po prostu twórcy o tym nie pomyśleli, albo... O w dupę! Prawie bym oberwał piorunem. Zobaczysz to na nagraniu później.
Albo byś...
Niestety piorun pod...
No to dobrze, że mamy... Czekaj, chyba budowaliśmy piorunochron, nie?
Ja jestem poza bazą.
Tak, mamy piorunochron, super.
Tak, ale ja jestem poza bazą i niestety spaliły się drzewa kilka. I spaliło się też kilka y, krzaczków z trawą, dzięki czemu mamy popiół, który się nam przyda.
Dobra, zbieraj ten popiół.
Zebrałem aż trzy. Ale i tak mamy chyba z dziesięć albo coś w tym stylu popiołu. O w mordę! Fez!
Co znowu?
Zrób coś do jedzenia, mam dziesięć jedzenia, aż o, zacząłem obrywać. To samo co ty przed chwilą. Oj, my nie umiemy się pilnować z tym jedzeniem.
Dobra. No w końcu ta gra nazywa się Be Alive, tak?
Don't starve.
A nie Don't Starve.
Wiele. Eee. Cóż za, cóż za humor. Mamy dziesięć popiołów, więc nie jest źle.
Dobra, wiem co mogę zrobić, żeby nam podratować tą sytuację z żywnością.
Ja idę za...
Najlepszy owoc, jaki jest w tej grze, to jest właśnie Dragon Fruit.
Tak, on jest bardzo...
Bo możesz z niego zrobić ciasto. I ciasto właściwie jest takim odpowiednikiem meatballsów.
Wiesz co? Ja ciasto też robiłem w tym, w, jak samemu grałem i wiem, że bardzo, bardzo dużo daje. Jeżeli go nie znerfili, to bardzo się cieszę, że będzie. Tylko że mały problem, ym, ja mam chyba cztery zdrowia, więc muszę zjeść któreś z tych roślinek, które właśnie wyhodowałem. Następny Dragon Fruit, tak przy okazji.
Jego nie jedz, jedz cokolwiek innego.
Wiem, wiem, bakłażana, eggplanta, którego, które nam właśnie wyszły. Dwa. Dwa, które nam wyszły, po prostu je zje, przykro mi z tego powodu, ale...
Już ci się zrobiło ciasto, wiesz?
A, wiesz co, nie zdążyło. Nie zdążyłoby. Ale okej. Dwa tam, wiesz, eggplanty to tam nie jest problem, a... Ale wiesz, to y, kto ma mniej zdrowia? Ile masz y, głodu? Ja mam czterdzieści siedem.
Ja mam trzydzieści sześć.
To zjedz ty najpierw. A potem jedynie mi zrobisz. Dobra, wiesz co? Ja się zastanawiałem nad jedną rzeczą, to znaczy nad zrobieniem... Yy... Mógłbyś nam zrobić, jak on się nazywam, czy mógłbyś nam zrobić yy, tą maskę, nie maskę, tylko to, ten kapelusz Beekeepera, yy, żebyśmy mogli yy, pszczoły, znaczy na razie, może na razie go nie róbmy, ale ja chciałbym iść i zniszczyć yy, jeden ul. Nie wiem, czy będziesz mi tutaj do tego potrzebny, ale w razie czego będę wołał. W razie czego, że tak powiem.
Problem jest taki, że potrzebny jest do tego dość sporo silka. Chyba, z... nie pamiętam dokładnie ile.
Powiedz mi, czym lepiej niszczyć beehive? Y, hammerem czy zwykłym tym, czy y, zwykłą włócznią?
Nie pamiętam. Chyba, chyba są takie same. Idź zjedz placek swój.
Dobra, idę zjeść swój placek. Dziękuję ci, Wickerbottom, za placek, smaczny placuszek. A, night will be soon. Dobra.
Masz ja mam trochę drewna, więc o, dobra.
Kupę włożyłem.
Przynajmniej mamy czternaście kup.
Masz nasiona?
Wiesz... Nie. Czekaj, mogę dodać też dwa węgielki, bo węgielków... A nie, czekaj, mam dwa nasiona. Ha, zapomniałem, nie zauważyłem ich.
To, to ja kładź, to ja po...
Już je ten, już je zasadziłem. Ale co chciałem ci...
Czekaj, masz jeszcze kupę, to dawaj ponawoź nam.
Nie, już kupy nie mam, włożyłem do tej skrzynki, która jest pomiędzy farmami. Tam trzymamy kupę.
Świetne miejsce na kupę.
No co, no...
<laughs>
W pobliżu tych, leży w pobliżu, yy, no.
Ale wyobrażam sobie skrzynkę na kupę po prostu, tak piękny podpis.
Wiesz, zawsze można zrobić podpis, ten yy, napis skrzynka na kupę. I wiesz co? Chyba miałeś rację co do dwudziestego dnia, bo thermal measure jest w połowie. Prawie że. A nie, lekko spadł tylko, czyli może dwudziesty któryś dzień, bo teraz się podniósł. Więc prawdopodobnie dwudziestego któregoś dnia zacznie się, zacznie się zabawa.
Aj, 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 aj.
Ta, będzie bardzo nieciekawie, że tak powiem, ale okej.
Musimy znaleźć jak najszybciej ślady.
Koalafanta. Ja idę walczyć z tymi, ze pszczółkami.
No. Nie jest to dobry pomysł.
Znaczy się, wiesz co, ja walczyłem już kiedyś ze pszczółkami dużo razy, jeżeli ich nie utrudnili, to nie czuję żadnego problemu w walce z nimi. Ale pamiętaj, że mamy gdzieś tutaj, w tej krainie, mamy ten kamień, ten wspaniały kamień, który normalnie w normalnym Don't Starve'ie przywraca cię do życia, a w Don't Starve Together y, sprawia, że zostajemy wskrzeszeni, że można się wskrzesić bez stworzenia tego y, dodatkowego, y, jak on się nazywa, tego dodatkowego przedmiotu.
Serduszka. O, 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 uważaj na tego bawoły, bo one są w rui teraz.
Mm. Co? Uuu, ja jestem w zupełnie innym miejscu, więc... Ale dobrze, że mówisz.
Dobra.
Przynajmniej wiem, że... No chodźcie tu, chodźcie tu. No. No. Dobra. Nie jest źle.
O, fajnie, mamy już trzeci poziom gniazda w jednym miejscu.
O, to bardzo fajne.
Czekaj. Czekaj, spróbuję napuścić tego bawoła na to gniazdo.
No co jest? Atakuj, dziękuję. Dobra.
Cholera, jaki uparty.
Co jaki uparty?
Bawoł.
A, a ja właśnie zniszczyłem ul. I powiedziałeś, że będę miał z tym problemy.
No to fajnie.
A tutaj nie. A tutaj nie.
No to fajnie.
Dobra. Yy... Co prawda zostało mi sześć procent loksuta, którego kiedyś tam znalazłem przy trupie. Haha, ale mamy trzy miody. A miody, jak pamiętasz, bo stwierdzi, jak rozmawialiśmy kiedyś, że miód tak naprawdę w Don't Starve'ie za dużo nie daje.
Nie no, możesz zrobić z niego fajnych rzeczy trochę. Cukierki na przykład, które ci mocno reperują sanity, ale kosztem zdrowia.
Tak. A pamiętaj, że jeszcze są bandaże, które też...
Bandaże właśnie.
Ja bym właśnie strzelał z tym miodem właśnie w kierunku y, tworzenia bandaży, bo w sumie jedyne, co kiedyś zrobiłem, to glazurowane mięso i tak naprawdę y, nie opłacało się...
Glazurowane?
No tak, jak kładziesz...
Tak to się tłumaczy?
No, bo norma... u nas mówi się, że kładziesz glazurę na mięso, więc...
Tak!
Co?
Znalazłem ślad.
Cieszę się. I wiesz, że thermal measure jest znowu na full?
Never mind. Zrób thermal stone, jeśli możesz.
Dobra, tylko że daj mi najpierw pochować yy, miód i całą resztę. Miód trzymamy z mięsem w tej samej lodówce. Jak się spytasz, czym to, dlaczego tak robię, to, to nie ma w tym większej, większej, wiesz, głębi, że tak powiem.
To mnie nie obchodzi, tylko chcę znaleźć trop, bo tak się trochę...
Urwał? Wiesz, może...
Kurde!
Co?
No urwał mi się, no.
Sprawdź, czy się nie wygenerował na morzu, bo w dalszym ciągu ten bug nie jest poprawiony w tej grze.
Nie, po prostu the trail is no longer indistinguishable.
Eee, kupy nam się skończyły, chcesz mi powiedzieć?
Nie, chodzi o to, że trop jest niewykrywalny.
Ale nie, mówię, że chcesz mi powiedzieć, że kupy nam się skończyły, czy po prostu zabrałeś je ze sobą?
Mam jedenaście kup.
Eee, Fezu. Też cię, też cię kocham, wiesz?
Co? Wiem, też ciebie kocham.
<laughs> Dobra, czyli mówisz, że mam zrobić yy, dwa pickaxy i dwa thermal stone'y.
Thermal stone. No, musisz mieć pickaxa, żeby zrobić thermal stone'a.
Wiem.
To jest bez sensu, ale...
Thermal stone... Thermal stone yy, raz i thermal stone dwa. Dobra. Yy, położyć je przy tym, położyć je przy ognisku, czy na razie gdzieś je schować?
Tak dalej pójdzie, będę musiał zabić po prostu bawoła. Nieważne, gdzie one są, ważne, żebyśmy mieli do nich dostęp.
Bo tych, jak one się nazywają, yy, kretów, yy, nie. Ty, od kiedy thermal stony mają napisane na sobie sto procent?
No, od momentu, kiedy... Czekaj, a może to jest jakiś mod, który tu ściągnęliśmy, nie wiem.
Nie mam bladego pojęcia, ale zaczynam się...
No ale to jest kwestia tego, że to nie jest jakby ich zużycie, tylko to jest kwestia ich nagrzania, wiesz.
Aha. Ale są zimne. I dlaczego mają sto procent? Dobra, może któryś z modów rzeczywiście, który mamy, po prostu coś, yy, że tak powiem, nie do końca współgra z grą odpowiednio, ale okej. Dobra, co chciałem zrobić? Ja chciałem... Ja chciałem pójść zobaczyć...
Tropienie w lesie to zły plan.
Hmm?
Niestety, ale tropienie w lesie jest po prostu kiepskie.
Dobra, ja idę zobaczyć, czy się jakieś złapały kurliki. I oczywiście, że się kurliki połapały. Eee, jestem głodny. Ile? Masz pięćdziesiąt tego głodu, a ty pieprzysz, że jesteś głodny, chłopie.
Mówisz, że yy, bawoły są w rui. Ten bawół...
Tak.
Ten bawół jest w rui, ale jakoś nie chciał mnie zaatakować. What the fuck, o co chodzi?
Opóźniony. <laughs> Bardzo głupi bawół.
Dobra! Zaatakował yy, ptaka.
To był bardzo wredny ptak.
Więc... Tak, ale mnie nie atakuje.
To był Woody Pecker.
Woody Woodpecker.
Woodpecker.
E, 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 o Boże.
Tak. Jezus Maria, nie wiem, kto to lubi w ogóle.
W ogóle najlepsze jest to, że Woody'ego Woodpeckera stworzyła ta sama osoba, która stworzyła Królika Bugsa.
E, Bugsa też nie lubię. <laughs>
Ja widzę, że... To kogo ty z Looney Tunesa lubisz?
E, Duffiego?
A, Daffy, dobra. Z Duffym się zgadzam. Daffy jest bardzo fajną postacią, to muszę przyznać, ale... A co powiesz o kojocie Willy i Coyote?
Ja to lubię.